Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemanko. <clears throat> Szósta trzydzieści lub coś koło tego, przyszedłem sobie z kawką pod Forsza zobaczyć. Jeszcze nawet łyka nie wziąłem i taki jestem trochę jeszcze nie, nie dzisiejszy. Męczy mnie ten Forshit, ale coś takie mam plany. Jak spróbować go. To znaczy tak, no tutaj już, tu, tutaj nie ma czarów. Tu musi być coś po kolei. Wczoraj już tak rozmawiałem z Kubą, ale on twierdzi, że to niemożliwe i mnie zbył z tropu, chociaż dzwonił Franek Kimono, czy tam pisał, no żeby to sprawdzić koniecznie. Franek Kimono, jakbyście nie wiedzieli, chociaż pewnie wszyscy, większość wiecie, jest to jeden z widzów. I on twierdzi, i nie tylko zresztą on, że hebel trzeba minąć, że mógł się skubaniec wypalić i on tutaj robi złą robotę. No i tak też i zrobimy. Ale czy to będzie... A tutaj mam, o proszę bardzo, wczoraj... Myślałem, że ja wczoraj... Ja wczoraj myślałem ogólnie, że ja z tego Forshita do rana nie zejdę, nie? Bo miałem jeździć z talerzówką, a jeździłem z opryskiwaczem. Zostało mi cieczy sześćset litrów, to jest na dwa hektary. A znaczy to nie mniej, ni więcej, że jest tam dwa litry, yy, dwa litry środka Agil w nim, bo było lane litr na hektar. Jest na dwa, a nie, co ja gadam, jest na trzy hektary, jest trzy litry sześćset. Ja mam dwieście ustawione. To nawet nie całe. Także w związku z tym doleję teraz na Texas osiem, bo jest tam jedenaście łącznie. osiem litrów doleję, zostanie mi cztery litry. Jeszcze to skonsultuję tutaj z takim doradcą. Chodzi o to, że nie pojechałem talerzować dlatego, że chciałem talerzować perzysko przed siewem, żeby łatwo siać. No ale ten perz mnie przecież zabije do, do wiosny.
I postanowiłem nie talerzować w tej chwili tego perzyska, tylko zrobić rzepak najpierw, dlatego że perzysko chcę zrobić Roundupem. Ja czuję, że jak ja pierwsze zrobię Roundup, to w tym opryskiwaczu zostanie na tyle, że ja sobie rzepak zepsuję. Tak więc wczoraj wypryskałem jeden opryskiwacz, dzisiaj jadę na Teksas. Tylko nie tak szybko, bo dzisiaj z dziećmi siedzę do trzynastej, czternastej. Żona jedzie do fryzjera. Czemu to, to tak długo trwa wszystko? Ja to usiądę dwadzieścia minut, jestem ostrzyżony. Uff. I tak, wypryskam ten Teksas, przyjeżdżam, zalewam jedną wielką banię do końca pełną opryskiwacza, wlewam tam dwadzieścia litrów Roundupu, plus mam chyba ze trzy bańki Roundupu zlane z opryskiwacza, taką już miksturę rozrobioną. Gdzieś sobie to na trawy jakieś takie zostawiłem czy coś, to też w to wleję. I wleję jeszcze tego Agila, co zostanie, chociaż może go szkoda. Mam jeszcze jakiś tam herbicydów z tamtego roku, coś mi zostało, no to to wszystko powlewam, zrobię taką jedną miksturę, żeby spalić doszczętnie e, cały, całe te ścierniska perzyska. I, I trzeba będzie odczekać dwa tygodnie przed sianiem. Mamy dzisiaj pewnie siódmy, dwa tygodnie to jest dwudziesty, no i na dwudziestego siew. Gdzieś mniej więcej. I mnie zastanawia, powiedzcie mi jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, bo mnie zastanawia to cały czas. Jeżeli ja prysnę Roundupem, załóżmy dzisiaj, tym glifosatem, perzysko, czy tam zboże, czy chuj wie co jeszcze innego, nikt nie pozwala tego ruszać, aż to wszystko spali się doszczętnie. Kurwa. Wtedy dopiero uprawiać i talerzować. Przecież jak on jest ruszona, ta roślina ta rośl-, jest ruszona tym Roundupem, po trzech dniach, jak ja jadę z talerzówką i ją posiekam, uprawię te pole, przecież ona już i tak nie odbije. Bo ona już jest, ona ma w sobie już ten, ten środek, ten perz ma w sobie, w sobie środek i on już ją będzie rozkładał. To trwa długo, ale ona już się nie podniesie chyba z tego. Czemu trzeba czekać aż do, do doszczętnego spalenia tych roślin? No bo dwa, trzy tygodnie trzeba czekać, to jest długo, a siać trzeba już zaraz. No ale może jakoś to się tam uda. Dwa tygodnie to jest dwudziesty, dwudziesty wrzesień na siew, nie jest jeszcze za późno. To jest nawet w sumie optymalny termin, jak chciałem siać wcześniej. No i tak, Kuba będzie dzisiaj na ósmą i ja jeszcze zmienię mu łyżkę. Do koparki założymy łychę i Kuba dzisiaj ładuje wapno, roz-, rozrzucamy wapno tam, tu i tam pole dalej jeszcze. I właśnie też będzie rozsypane jeszcze wapno przed siewem żyta. No tylko Teksas i siemień nie dostanie wapna w tym roku, ale już będzie na niego czekało na polu. Dostanie po żniwach od razu. Także zaczynamy dzień. Dopiję kawkę, no się dopiję. Zacznę pić w ogóle i działamy.
Mhm. Przygotowałem Kubie koparkę. Prawie. Założyłem łyżkę, co prawda, ale widzę, że muszę jechać jeszcze po paliwo. Bo nie ma, tak więc biorę baniaczka i dwadzieścia litrów przywiozę. Zanim się wszystko zacznie jeszcze. No dobra. Rozrzucać będziemy tym samym rozsiewaczem co zawsze, z sześćdziesiątką. No właśnie, dojechało kolejna, do kolejny zestaw wapna. Jedziemy ze Stasiem. Przypilnować, żeby było wszystko dobrze, prawda, Stasiu? No. Jedzie za nami ciężarówka, będziemy wysypywać tutaj, gdzie wczoraj pryskałem. Zaraz znajdziemy jakieś dogodne, odpowiednie miejsce. Rozłączę się na chwilę, włączę się za parę minut. Ale duży, ale duży brum. Lubisz takie brumy, co? Nie bój się, nie bój się. Widzisz, jak się wysypuje piasek? Piaskownica będzie? Tak? Będzie piaskownica? Będziesz się bawił w piaskownicy? Stasiu, kto to jest? No. Ale się wysypało teraz, co? Ale się wysypało, zobacz. Ale dużo. Tak, tam wapno przyjechało, a tu się już rozrzuca. Zaraz przywiozłem chłopakom wodę. Stasiu, będziesz wychodził, czy zostajesz? Dasz lizaka spróbować? Daj. Nie dam lizaka spróbować. Chłopaki tam rozsiewają teraz u mnie za halą. Zaraz tutaj podjadą. To coś dogramy. Pogadamy. I jedziemy bajki oglądać dalej. Zobaczcie, sprzed trzech czy czterech lat siana była temu lucerna i jeszcze się skubana utrzymuje. Ale tylko tutaj na poprzeczniaczku delikatnie. W głębi pola już jej w ogóle nie ma. Jest Hunsrus i Lisicki.
Daj mu! Zatrzymują się te bryły na tym, ale wielka. Ale mówi, że już nie ma.
Lesiek pracuje.
To to pylące. Dobrze, że wiatru dużego nie ma. Ale się gotuje. Pytaliście o M T Z, a M T Z czeka tylko na dyspozycję. M T Z będzie ciągał zaraz. Forsza. Podwórku. Trzeba jechać pryskać dalej. Teksasy i inne detergenty szczepiły się. Dolać wody do pryskiwacza i działać. Ja właśnie skończyłem opiekę. Tam chłopaki działają pewnie. Gorąco. Dzisiaj. Dzisiaj pewnie jeden opryskiwacz tylko wywiozę też. Ostatni skład mamy wysypany. Właśnie odjeżdża samochód. I tak to wygląda. Tutaj mam kubkę jeszcze z poprzedniego, z wiosny. O kurwa. O panie. Nie, pójdzie. To jest fajna kreda, nie? To jest zupełnie co innego. Ale to się kurwa zbryliło. A nie. Powierzchownie. No tutaj przyjechał ten pył, on się rozlatuje, aż rozjeżdża.
Ach. Kurwa, buty, wszystko zajebane. Zobaczcie, co się dzieje. No i to będziemy rozsiewać też w tym tygodniu. Bo właśnie tam chłopaki kończą. Chłopaki kończą. I tu jesteśmy w Nadziei, to jest na siedem hektarów chyba. Tak, na siedem hektarów, oto co wszystko widać. Wiosna poszła, część teraz pójdzie znowu, trzeba dopierdzielać, dopierdzielać do pieca, bo nic z tego nie będzie. Jedziemy, e, jedziemy, jedziemy do Miłkowa, zobaczyć, jak im tam idzie. Wiem, że dwa boczne pola już roz, tego, roztrzęśli. Czy to się nazywa nie roztrzęśli, tylko oni to rozsieli. I teraz już te główne duże walą. Zaraz ich zaskoczymy. No jesteśmy przy pryzmie. Została taka kubka. Tak jak powiedziałem, dwa pola są już nawiezione. Teraz nawozimy to trzecie. Tam chłopaki z tyłu widzę jadą, kurzy się za nimi. Nie przybliżę, co prawda. Chyba że zrobimy. I teraz przybliżę. O, jak się pyli. O, jak się pyli. Wiatr jest większy niż rano i dlatego. Tak, bo tutaj e, mieszamy. To łyżkę tego, łyżkę tego, łyżkę tego, cztery łyżki na rozsiewacz. Oni od tamtej strony zaczęli. <laughs> Chyba drugi, trzeci przejazd jakoś już. Nie wiem, czy rozsiewacz im starcza do końca. Mam nadzieję, że starcza pola, bo niedużo zostało. Tyle mamy rozsianego. A, to jest trzeci przejazd. Pojechali trzecim przejazdem. Poczekamy na nich, jak wrócą. No i trzeba będzie jechać do swojej roboty. Trzeba palić grata. Tak, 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 srak. Dobra! No i zalewam. Miała być dawka mniejsza, a wyjdzie większa. jeden pięć zapierdzielę, czy jeden cztery praktycznie na hektar, żeby te perzysko w tym zwalczyć na Teksasie. Bo tylko na Teksasie ten perz występuje w dużej ilości, a tamto tylko musiałem zwalczyć samosiewy zbóż. Także spalimy go do cna i będzie pole czyste. Opłukam bańkę i niech się zalewa. dwa tysiące czterysta pięćset litrów, jedenaście hektarów do opryskania. Wlane środka jest czternaście litrów. To taka, nawet nie ma jeden cztery. Lecimy pryskać! Jak się uda, to dwa dzisiaj pójdą. Rozkładamy się po mniuniu. Zaraz obejrzymy rzepak. Ale widać, że ładnie. Nie trzeba wychodzić, żeby to stwierdzić. Zielono jest, ale zaraz nie będzie. Najpierw zrobię poprzeczniaka, dookoła pola objadę, a potem stoi z powrotem i ogień na tłoczki. Później wyjdziemy obejrzeć, ale jest ładny, no musicie wierzyć czasem na słowo. Dobra, mam wypryskane. Cały Teksas. Mam nadzieję, że omijaków nie narobiłem. Tutaj wiem, że jeździcie często koło tego pola. Ja w sobotę jestem ostatni dzień, wyjeżdżam na miesiąc. Dajcie znać jakimś zdjęciem na M M S-a. Czy omijaków nie narobiłem, jak będziecie tak uprzejmi. No rzepak tak wygląda, no. Ech. Ziemia lekka to i wschody dobre. Deszcz nic tutaj zaklepać nie ma, nie ma prawa. No i tylko teraz tego nie zepsuć. Dla mnie to był bardzo istotny zabieg na te jednoliścienne, bo perzynę widać dużo jest. Mam nadzieję, że zginie. Roztwór był dosyć gęsty. Powinien go chycić. I tyle. Czekamy na jakieś efekty. Po trzech dniach już coś być powinno widać, ale myślę, że w następnym tygodniu, dopiero za tydzień, coś będzie jaśniejsze. Tutaj dużo się obsypało przy lesie, to przerasta pszenżyto, ale tutaj też i pszenżyto, i perz. Mam nadzieję, że to chwyci. Jadę chyba rozrobię jeszcze jeden opryskiwacz. Tutaj zostało mi dwieście litrów tego Agila. Dodam tego Roundupu i jadę, zrobię e, grunt pod zasiew żyta. Także widzimy się na miejscu. Dobra, ja już napełniam drugi opryskiwacz. Zalewamy się glifosatem, jedziemy robić czystki w perzu przed siewem żyta. Eee, chłopaki tam widzę jeszcze rozsiewają, jest godzina już późna.
Jest godzina późna, tak więc kończę ten film na dzisiaj. Pojadę sobie pryskać już bez nagrywania. Wy sobie oglądajcie to, ja w tym czasie będę pryskał. Trzymajcie się, cześć i do jutra.